Wielkie zmiany w piątym sezonie Emily w Paryżu. Emily wyprowadzi się do Rzymu, a ważna postać odejdzie z serialu. Wieści o piątym sezonie Emily w Paryżu potwierdzono jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a teraz pojawiły się konkretne informacje dotyczące obsady. Jak się okazuje, nie wszyscy bohaterowie serialu spotkają się w piątym sezonie. Odejdzie ważna postać, a w jej miejsce pojawi się ktoś, kogo już znacie. Spis treści. Zmiany w piątym sezonie Emily w Paryżu. W piątym sezonie Emily w Paryżu zabraknie ważnej postaci. Zmiany w piątym sezonie Emily w Paryżu. Im bliżej premiery piątego sezonu Emily w Paryżu, tym częściej pojawiają się nowe informacje. Data, co prawda, nie jest jeszcze ustalona, ale nowy sezon wyląduje na platformie Netflix prawdopodobnie jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czego możemy się w nim spodziewać? Wiadomo już, że Emily przeniesie się z Paryża do Rzymu. Szykują się także zmiany w obsadzie. Gwiazdor serialu, Lucas Bravo, który od jednego sezonu grał przystojnego szefa kuchni i byłego ukochanego Emily, Gabriela, niedawno znalazł się na pierwszych stronach gazet, wyrażając frustrację rozwojem swojej postaci. Seksowny szef kuchni był bardzo ważną częścią mnie w pierwszym sezonie, jednak oddalaliśmy się od siebie sezon po sezonie z powodu wyborów, których dokonywał i z powodu kierunku, w którym się rozwijał, powiedział Bravo IndieWire w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nigdy nie byłem tak daleko od niego. Wypowiedź wywołała falę spekulacji odnośnie tego, czy Bravo pojawi się w piątym sezonie Emily w Paryżu. Na szczęście aktora widziano pod koniec maja na planie serialu, a w niedawnym wywiadzie dla Deadline twórca serialu Darren Star potwierdził udział aktora.
To tylko nieporozumienie, skomentował wcześniejsze słowa Bravo. Myślę, że nigdy nie zamierzał nie wracać. Jeśli chodzi o wątek Gabriela w tym sezonie, Star dodał, miłosne życie Emily zawsze jest skomplikowane. Mamy Marcello, Lucas Bravo wraca w tym sezonie, więc czekają nas ciekawe, zaskakujące zwroty akcji w jej życiu uczuciowym. W piątym sezonie Emily w Paryżu zabraknie ważnej postaci. Niestety, jedna z kluczowych postaci związanych z Gabrielem nie pojawi się w pięciu sezonie Emily w Paryżu. Chodzi o Camille Razat, która przez cztery sezony grała byłą dziewczynę Gabriela i przyjaciółkę Emily. Aktorka ogłosiła swoje odejście w kwietniu za pośrednictwem mediów społecznościowych. Ta postać bardzo dużo dla mnie znaczyła i czuję, że jej historia naturalnie dobiegła końca. To był właściwy moment, by poszukać nowych wyzwań. Aktorka zdradziła też, że po Emily w Paryżu zobaczymy ją w Nero na Netflixie i The Lost Station Girls na Disney plus. Gwiazda założyła także własną firmę producencką T A Z A R. Opuszczam serial z ogromną miłością i podziwem dla obsady, ekipy i fanów, którzy nas wspierali przez cały czas, zakończyła swój wpis. Dziękuję za tę piękną podróż. Star potwierdził odejście Razat w rozmowie z Deadline, dodając: Myślę, że jej historia miała naturalne zakończenie. W jej miejsce inny aktor, Emily w Paryżu, awansuje do głównej obsady. Choć fani widzieli go tylko w kilku odcinkach czwartego sezonu, Lucien Laviscount powróci jako Alfie w piątej odsłonie serialu. Lucien pojawia się praktycznie w każdym odcinku tego sezonu, powiedział Star dla Deadline.
Jest świetny i bardzo się cieszę, że wraca w tym roku w większej roli. Premiera pięć. Sezonu „Emily w Paryżu” spodziewana jest jeszcze w tym roku na Netflixie. Źródło: Tom's Guide from Future Media, Polska Press Grupa.